Z okazji rozgrywania czwartej kolejki Ligi Okręgowej piątej Ligi Proton Wielkopolska z SMS-em Ślesin postanowiliśmy zorganizować zbiórkę charytatywną dla Adriana Lewandowskiego, który występował, był zawodnikiem Ślesina. Chłopak uległ wypadkowi. Pieniążki zebrane na pewno przydadzą się na dalszą rehabilitację. W akcji charytatywnej, którą przeprowadziliśmy podczas meczu, zasponsorowały nas zakłady Natalia, Przyprawy Tomasz Cichos, firma Sokołów z Koła oraz Bricomarché.